Oto wszystkie bronie, które możecie znaleźć w CS-ie, ale dzisiaj będę używał tylko dwóch. Wraz z moim ziomem chodnikiem zagramy 4 wingmany, a przed każdym będziemy losować dwie bronie, którymi będziemy musieli grać do końca gry. I dla mnie jest Tech 9, to sobie pogram. Mi na pierwszy mecz wylosowało Teka oraz Gailara, a chodnikowi USP oraz P90. Aha, to ty czekaj, bo ty nie możesz nic zrobić na Tero, na pierwszych rundach.
A bez kitu.
To ty nic nie kupuj, co już oszczędzaj, kurwa, na P90, żeby zawsze mieć hajs. To co, ej, to kup kamizelkę i będziesz biegał przede mną. Schowaj w głowę w dół, będziesz moją tarczą, wiesz, o co chodzi? Żeby ci heada nie szczelili, w dół.
Brawo.
Aha. No teraz mają wpierdol ogólnie.
Nie no, teraz jest koniec.
Teraz jest koniec, teraz musimy wszystkie wygrać. Nie, zajebiście, fenomenalnie. To wychodzi dalej? O. O ty chuju! A nie miał flesza, to oszukali mnie tiktokerzy. Nice, czekaj. Drugi był pod longiem.
Side, side, side.
Czekaj, idę go łapać za psów. Poczekaj chwilę. No i to jeszcze na... O kurwa, minus 90 dostał?
Dawaj.
Jak?
Nie, 9, miał 3 HP. Backside. Czekaj, mam mało. Flashuję go.
Aha, kurwa. Ja w ogóle myślałem, że to ty się wyjebałeś, a ten. Nice. Ja myślałem, że to ty się wyjebałeś, że jestem sam na dwóch w ogóle, nie?
Pojebało cię?
No to ty masz uspata? Tylko.
Ustaw się, nie wiem, no nie wiem, co masz zrobić.
To nie, to ja muszę grać granatami, muszę grać, w sensie wiesz, o co chodzi. Jeden jest tego.
Dwa. Cofnął. Mam 20 ammo. Short
Jeden leży! <laughs> Kurwa, ugraj to, błagam. Ja pierdolę. <laughs> Dobra, ten mecz po prostu pominiemy, bo do końca dostawaliśmy srogi. O ja pierdolę. Ja mam Skara, a jako pistolecik mam Digla.
Free.
Ty masz dwie berety, a jako broń masz Umpa.
Może być.
Bawery? My graliśmy na tym? A to są browary, dobra.
Ta mapa. Nasza.
Kurwa. No!
Idę na plecy.
Jeden leży. Paka jest w ogóle tak daleko, że on ma przejebany.
Nice. No też miał digla, ale miał opanowanie spustu. Co ja miałem? No jeszcze mnie nie stać na skara. Ja kurwa, ja nie mam skara. Nie dałem se skara do ekwipunku.
Ja pierdolę, ty. To dobra, to jest Digla.
Znajdowali mnie. Ohoho! No człowieku, co ty zamyślałeś? Klasa. Pamiętasz czasy, jak umpem wszyscy grali na Majorze?
Pamiętam, ja pamiętam, kurwa. Może się zachodzić tam gdzieś.
Niech kurwa próbuje szczęścia.
Nie wiem, środek, okno, kurwa. Nie wiem, nie znam tej mapy. Dwóch u mnie, kurwa. Szybciej tam są obici, jeden obity.
Kurwa, to jest za dużo pozycji, z których jestem niespokojny. Czekaj, bo ja nie trafię. <laughs> Ostrzegawczy!
Charakternie ostrzegawczy 99 los.
<laughs> Charakternie ostrzegawczy, kurwa, to jest to właśnie. Zawsze musi być ostrzegawczy z Digla. Okno i main. Debil. Nice. A chodźcie tu boostniemy. Czy nigdy nie chodzą. Gdzie tutaj nawet nie wiedzą, że ten. Że możemy się tak dostać. Ja kosy wbijam normalnie w żebra. Nie, te bronie to za łatwe nam wylosowali. Tu jest main, main, main. Ja kosę profilaktycznie mogę wjebać, czy tego digla?
No z Digla raczej nie trafisz tam. Z kosy łatwiej chyba.
Kurwa! <laughs> No z kosy nie trafiłem.
Daj pakę.
Robisz szaferę?
Ta.
Ja robię głos. Plantuj.
A zagłuszaj plantowanie. <laughs> No nie, no
Gdzie paka?
za boksem w prawo. Nie ma defa, chill.
Ma defa?
Mogłeś poczekać na... No nie ma defa.
Nie, nie ma defa. Ja na daleko gram. Aha, no i spajko, fajnie, na debiucie.
Ja oglądałem ostatnio poradnik, jak lepiej strzelać z pistoletów.
<laughs> No właśnie widziałem.
Właśnie było, że... No nie, no chujowy był ten poradnik, bo no nie będę komentował.
Ale co tam było? Ja się dowiem.
Nie no, było właśnie, żeby nie próbować, żeby aimować movementem, nie? Żeby mieć celownik w punkcie i movementem się dostosowywać do tego, ale kurwa chyba musiał trochę potrenować, no.
Aha. To ja gram na daleko, ty graj na blisko. I tyle. I smokujemy sobie coś. Tu trzeba zagrać smokami.
Okno chyba, nie?
Dwóch, tak. Dobra, ja go obijam teraz. Dobra, po strzale, nice. No jest okno, ale on jest nudny, kurwa. Nice. To jest to właśnie. Dobra, emeczką coś poddymimy, nudno.
Miałem opony, nigdy.
Dobra, poszedł jeden. I teraz dawaj mi tego tu, kurwa, frajera, co to jest zawsze przychodzi. I teraz noskop. Ja pierdolę, nie wrzucam tego. Dostał strzała, chuj. Teraz idę po drugiego. Ja pierdolę, jak mi strzelał, zaczął w ściany strzelać. Nice. No i to jest to. I teraz musimy też wygrać, bo to będzie dominacja. Bo potem... Nie, ty masz Bizon Hunterów, więc kurwa.
A, ty nie masz emki tylko.
Abracadabra pik. Uuu!
O kurwa, jest double. Myślałem, że tam jeden był.
O ja
Co ja miałem? Berety?
Co miałeś?
Kurwa. Ej, nie wiem.
Uspa.
Petkę. Uspa, okej.
O kurwa, to ja solo jestem.
To czekaj, to ja... Nie, ja plantuję pakę, czekaj. Jest, jest heaven, no.
Nie wiem, ja dostałem przez ścianę. Ja pierdolę. Prawie, prawie.
Nice.
Ach, Boże, myślę...
O!
Ooo! Dropnął rębacza w satraku i teraz musi grać nim. No to teraz, panowie, macie przejebane.
Exit i okno. Nie.
Aaaa! Nie, to już... To bym trafił. To bym trafił na 100%, bo to już czułem, jak myszka mi idzie. Już trochę mam godzin w tego CSK i wiem, że to by siadło teraz.
<laughs> Ja pierdolę, ale chłop aurę stracił, nie? Dobra.
Dobra, ten bizon jest całkiem niezły, na blisko.
Ten Bizon, będziesz nim grał na Faceicie?
Chyba ta, no.
Uff. Nie, coś nie mam kurwa vibe'u do tego nagrania, nie wiem, czy to jest.
I też tak szczerze mi się wydaje, że gówno.
Że gówno, nie?